W pierwszym kroku musimy wychwycić z tego rysunku, w której części wykresu jest opisany ruch z miasta B do miasta A. No to prześledźmy cały wykres. Po pierwsze, pionowa oś oznacza odległość od miasta A. Tutaj mamy odległość równą 0, czyli jesteśmy w mieście A. Jedziemy, czas upływa, widzimy poziomą oś, czas upływa, pierwsza godzina, druga, trzecia, czwarta, piąta i okazuje się, że w tym miejscu musi być miasto B, bo w mieście B następuje postój dwugodzinny. Jak widzisz, czas upływa, natomiast droga już się nie zwiększa. Więc tutaj musi być ten postój i później z miasta B wyruszamy w kierunku miasta A. Przejazd z miasta B do miasta A trwa 3 godziny. Odległość między miastami jest równa 240 km. I teraz intuicja podpowiada nam, że powinniśmy skorzystać z takiego wzoru. To właśnie w ten sposób policzymy prędkość na tym odcinku, prędkość średnią. Po podstawieniu liczb i skróceniu tego ułamka przez 3 otrzymujemy wynik równy 80. Jednostka drogi była w kilometrach, jednostka czasu była w godzinach, więc dopisuję tutaj kilometry na godzinę. Kilometry na godzinę. Tak wygląda rozwiązanie pierwszego przykładu. Mam nadzieję, że to rozwiązanie było dla Was zrozumiałe i pomocne. Jeśli tak, to udostępniajcie rozwiązania na grupach klasowych swoim znajomym, bo dzięki Wam ten kanał stale będzie się rozrastał. A już za moment, już za chwilę rozwiązujemy kolejny przykład z tego zadania.